Byk, czytanie na maj. W maju będziesz mieć takie zapędy, żeby przeforsować, coś przeforsować. Nie wiem, czy to jakieś nowe pomysły, nowy projekt, coś w tym rodzaju. Ale przeszkadzać ci może w tym brak jakichś informacji, może brak jakiejś wiedzy. Też taka, wiesz, z jednej strony byś chciał wszystko przeforsować, a z drugiej strony brakuje ci działania, nie? Że może komunikujesz to, że coś ma być zrobione, coś musi być zrobione, tak? Natomiast tobie brakuje tego działania, nie? Żeby po pierwsze może zacząć, tak, ten projekt oraz kontynuować, pokazywać, że ten projekt i w którym kierunku ma się ten projekt kierować oraz no też dawać też przykład, tak? Na przykład jeśli chodzi o innych ludzi, dawać przykład, że jeśli inni ludzie są w to zaangażowani, to ty dajesz im przykład swoim działaniem, jak oni mają postępować, tak? Jeśli ty postępujesz w taki sposób opieszały, no to inni też pomyślą sobie, no jeśli on, na przykład najważniejsza osoba w projekcie nie za bardzo się tym zajmuje, to my też chyba nie musimy tego robić, nie? Może coś w tym rodzaju. No i tutaj brakuje ci jakiejś wiedzy, jakiegoś dokształcenia, zdobycia, wiesz, jakiejś informacji, która blokuje cię w tym, w realizacji, nie? Też może twoja, wiesz, wychodzić twoja taka arogancja, nie? Także tutaj spróbuj prześwietlić, tak wiesz, przeanalizować swoje działanie, swoje postępowanie, swoją postawę w stosunku do innych ludzi, bo ona może być zbyt arogancka, nie? Zbyt ostro możesz też podchodzić do innych ludzi, nie? Tak wytykać im błędy na przykład, możesz się też unosić, nie? Wiesz, Może za zbyt nerwowy możesz być w rozmowach z innymi ludźmi, nie? To może tak, <clears throat> ty możesz tak postrzegać życie, że tak musi to być zrobione, że tak trzeba postępować z ludźmi, że trzeba ich tam popchnąć, tak, do działania. Ale tutaj właśnie jest taka informacja, że może bardziej wyważony sposób, tak? Może bardziej taki sposób, ja pokażę wam, jak się działa, tak? I oczywiście jakby wymagać od innych osób no, wyników, rezultatów i tego, żeby działali, natomiast no, w sposób taki wyważony, nie? No i ten projekt to będzie jakiś bardzo kreatywny projekt, nie? Tutaj gdzieś musisz postępować niekonwencjonalnie. On będzie wymagał takiego niekonwencjonalnego działania, nie? Jak najprościej byłoby po prostu pójść po jakimś schemacie, że taki projekt to się robi tak, że na przykład inni postępują w ten sposób w takich sytuacjach, natomiast ten projekt wymaga od ciebie jakiejś innowacyjności, nowatorstwa, nie? <clears throat> Dlatego może tu wyszło to właśnie, że potrzebujesz jakiejś informacji, jakichś nowych wiadomości, nie? Żeby się douczyć, skonsultować z kimś, nie? No jeśli masz się z kimś skonsultować, to naprawdę to musi być taki specjalista. Nie? Tu nie chodzi o to, żebyś skonsultować się z kimkolwiek, tylko naprawdę z kimś, kto się naprawdę na tym zna. No i zobaczysz, że jeśli znajdziesz taką osobę, to inwestycja czasu, czy nawet jakichś tam, nie wiem, środków finansowych, ona się opłaci, nie? <clears throat> No bo tutaj właśnie wychodzi ten brak tutaj umiejętności przeprowadzenia jakiejś realizacji jakiegoś projektu, czy jakiegoś zadania na przykład, nie? No tutaj jest taka podpowiedź, że ludzie z otoczenia będą, wiesz, może wydają się tacy beztroscy, ale w tej beztrosce też jest wiele właśnie takiej kreatywności, nie? Może też spróbuj Obserwować ludzi, to co oni robią i mówią, i czy dają ci właśnie jakieś wskazówki, jakieś rady, czy mówią jakieś swoje przemyślenia, jakieś pomysły, nie? Przedstawiają, bo w tym też może być wiele właśnie podpowiedzi, które mogą ci pomóc w realizacji tego, co zamierzasz. No i to będzie taki okres naprawdę ciężkiej pracy, nie? Ciężkiej pracy z tym, że tutaj kluczowe jest właśnie to, żeby wykazać się fachowością, tak? Taką fachową wiedzą, którą można przekuć w praktykę, w praktyce ją wykorzystać, nie? I też możesz mieć takie, wiesz, zapędy, żeby bardzo szybko realizować, nie? Goni nas czas, więc szybko trzeba coś zrobić. Szybko trzeba to wprowadzić, ale to może być zgubne, nie? Bo nieprzemyślenie czegoś, niesprawdzenie jakichś detali, jakichś informacji może wpłynąć na to, że będziesz miał jeszcze więcej roboty, nie? Jeszcze więcej pracy. Także tutaj trzeba też z głową, trzeba najpierw sprawdzić, czy przeanalizować, czy to zadziała. Jeśli wszystkie przesłanki są za, no to wtedy to wprowadzać. To ci może właśnie zaoszczędzić tutaj pracy, a tej pracy w maju nie będzie ci brakowało, nie? Bo raczej jest takie właśnie przytłoczenie obowiązkami i pracą. Także trzeba tutaj podchodzić kreatywnie i mądrze, żeby tej pracy właśnie sobie nie generować zbyt wiele, nie? Żeby wszystko efektywnie robić.